Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomek Skupieński. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj radny Rady Miejskiej w Łodzi, członek klubu Platformy Obywatelskiej, Paweł Bliźniuk.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, minęło już ponad pół roku pańskiej kadencji. Co z pańskiego programu wyborczego udało się do tej pory zrealizować?
Jeżeli chodzi o mój program, to powiem tylko o dwóch punktach, bo mógłbym o tym bardzo długo mówić. Mógłbym bardzo długo mówić o innych sprawach. To jest Piotrkowska i 100 kamienic. To są takie moje priorytety. Przywrócenie blasku łódzkiemu Śródmieściu. Piotrkowska. Już wiosną przyszłego roku rozpoczniemy przebudowę ulicy.
I ona rozpocznie się na pewno, bo powstawały za poprzednich kadencji różne projekty, kolejne strategie dla Piotrkowskiej, nic się nie udało zrobić. Tym razem możemy uzyskać od pana radnego gwarancję, że Piotrkowska zostanie wyremontowana i coś się na niej poprawi.
Tak, dokładnie tak będzie. Od fazy projektów, dyskusji, debat na temat przyszłości ulicy my przechodzimy teraz wprost do działania. Już w tym roku jesteśmy po rozstrzygnięciu konkursu na koncepcję architektoniczno-plastyczną ulicy. Teraz są przygotowywane warunki przetargu, a wiosną przyszłego roku, najpóźniej wiosną przyszłego roku ruszamy z przebudową. 100 kamienic w tym roku 19.
No właśnie, bo 100 kamienic, pański kolega z Platformy Obywatelskiej, Jakub Poleski, który był autorem właśnie tego programu 100 kamienic, twierdzi, że on nie jest realizowany, że nic się nie zmieniło od rządów Jerzego Kropiwnickiego, że ten program nie jest realizowany, dalej są wyburzenia, rewitalizacji nie ma. Jak to wygląda?
Nic bardziej mylnego, mimo że projekt tegorocznego budżetu przygotowywały poprzednie władze Łodzi, udało się nam znaleźć 9,5 miliona złotych na realizację programu 100 kamienic. W tej kwocie wyremontowane zostanie 19 obiektów, a także zostanie przygotowana dokumentacja na ponad 30 budynków, które będą przeznaczone do remontu w przyszłym roku. Więc program 100 kamienic jest jak najbardziej realizowany. Co więcej powiem, we Wrocławiu, na którym się wzorujemy, w pierwszym roku wyremontowane zostało 7 obiektów, a na ten cel zostało przeznaczonych niewiele ponad 2 miliony złotych. Więc my, powiedzmy, nasza skala działań w Łodzi jest znacznie większa niż we Wrocławiu i to dobrze wróży temu projektowi.
I uda się te przysłowiowe już 100 kamienic wyremontować podczas czteroletnich rządów Hanny Zdanowskiej.
Myślę, że już w tym momencie mogę powiedzieć, że na pewno tak.
A to może moglibyśmy wyremontować jeszcze więcej kamienic, na przykład 200 albo 300, gdybyśmy nie budowali dwóch stadionów dla klubów piłkarskich, tylko jeden wspólny. 150 milionów pójdzie na Budowę stadionu miejskiego na ŁKS-ie, co najmniej drugie tyle, bo Hanna Zdanowska chce traktować kluby równo, pójdzie na budowę stadionu Widzewa. Gdybyśmy zbudowali jeden stadion, kosztowałoby to miasto pewnie 150-200 milionów, no a za pozostałą kwotę można by wyremontować kolejne 100 kamienic.
Wierzę, że program 100 kamienic nie skończy się na 100 kamienicach, tak też jest we Wrocławiu, że pierwsze 100 kamienic to będzie dopiero początek i w następnych latach będziemy remontować kolejne obiekty należące do miasta. Natomiast jeżeli chodzi o stadiony, to miasto buduje jeden stadion miejski i partycypuje w budowie stadionu Widzewa. Tutaj będziemy współpracować z podmiotem prywatnym, więc nie jest tak, że miasto buduje dwa stadiony. Nasze zaangażowanie, jeżeli chodzi o stadion miejski, nie polega tylko i wyłącznie na tym, że będziemy uczestniczyć w budowie obiektu, ale będzie polegało na tym, że przekażemy w formie ustalonej w drodze negocjacji z partnerem prywatnym grunty pod tą inwestycję, grunty, które są warte około 30 milionów złotych. Dodatkowo zostanie wyremontowany układ drogowy wokół stadionu. Wyremontowana zostanie m.in. ulica Niciarniana, co będzie z pożytkiem nie tylko dla kibiców podążających na mecz, ale także dla mieszkańców chociażby Starego Widzewa i wszystkich łodzian, którzy tamtędy codziennie przejeżdżają.
Rozumiem. A czy to nie jest jednak trochę tak, że decyzja o budowie dwóch stadionów nie jest podyktowana merytoryką, a po prostu dobrym zorganizowaniem kibiców i prezydent Hanna Zdanowska boi się takiej dobrze zorganizowanej grupy, jaką są kibice, kupili billboard, zrobili demonstrację pod oknami Urzędu Miasta Łodzi.
Absolutnie nie.
No i nagle podczas gdy radni tutaj wspominali, że no jeden stadion byłby lepszym rozwiązaniem, nagle okazuje się, że robimy dwa, no i robimy dwa.
To też po kolei, panie redaktorze. Po pierwsze, Hanna Zdanowska nie boi się kibiców. Hanna Zdanowska szanuje łodzian, szanuje ich zdanie i każdy ma prawo wypowiadać swoje zdanie i głosić się otwarcie i publicznie. To po pierwsze. Po drugie, większość radnych była zwolennikami, to w wypowiedziach medialnych, większość radnych różnych klubów była zwolennikami jednak budowy dwóch stadionów i to nie jest tak, że radni klubów opozycji są przeciwko takiej inwestycji. Warto pamiętać, że to w zeszłej kadencji zapadła ostateczna decyzja, zapadła decyzja wstępna, ostateczna, ona została potwierdzona w tej kadencji Rady Miejskiej, że będą budowane dwa stadiony, w tym jeden miejski, drugi, jak już powiedziałem, w partnerstwie publiczno-prywatnym. Więc nie ma takiej sytuacji, że jak to pan redaktor nazwał, dobrze zorganizowana grupa mogłaby wywrzeć wpływ na władzę. Natomiast na pewno głos łodzian się liczy, głos łodzian jest brany pod uwagę.
No właśnie, głos łodzian się liczy. Dla radnego Tomaszewicza głos łodzian liczy się na tyle, że postanowił przynajmniej spróbować umożliwienie im spożywania alkoholu na sławnym Murku przy stacji benzynowej Orlen przy Urzędzie Miasta Łodzi. Czy to jest dobry pomysł?
Znaczy ja się Dowiedziałem o tym pomyśle z mediów. Nie widziałem konkretnego projektu uchwały, z tego co wiem, takowego nie ma. Na razie wszystko znajduje się na etapie szukania podstawy prawnej, czy w ogóle taka legalizacja spożywania alkoholu na sławnym murku jest możliwa, czy możemy coś takiego wprowadzić. I
Zostawmy nawet na chwilę kwestię legalności. Tutaj pan radny Domaszewicz odwołuje się do tradycji Murku, do tradycji pasażu Schillera, gdzie od lat 80. miała spotykać się łódzka młodzież kontrkulturowa. Ale czy pan uważa jako radny, że to jest dobra idea, że powinniśmy umożliwiać ludziom spożywanie alkoholu legalne tam, gdzie oni się gromadzą, żeby ten alkohol spożywać? Czy to nie jest tak, że dzisiaj pozwolimy, żeby spożywali na murku, a jutro pozwolimy, żeby spożywali w kolejnych miejscach, w kolejnych i stworzymy, nie wiem, na przykład ze Śródmieścia jaką enklawę spożywania legalnego alkoholu poza miejscami tego wyznaczonymi?
Czy panie redaktorze, ja nie wiem, czy w ogóle ustawa dopuszcza możliwość legalizowania przez Radę Miejską możliwości spożycia alkoholu w danym miejscu bez spełnienia konkretnych w ustawie wymienionych przesłanek. Jeżeli chodzi o argumenty radnego Domaszewicza, ja się z nimi zapoznałem. Są ciekawe, aczkolwiek sam pomysł budzi u mnie bardzo duże kontrowersje. Właśnie z tego powodu, że to jest pewien wyłom. Później będziemy zastanawiać się, czy będzie można spożywać alkohol w parku, na ulicy i pytanie, czy nie będzie to tak zwany jeden most za daleko. Po drugie, jeżeli chodzi o sam murek, to miejsce pewnie z punktu widzenia historycznego, jak radny Domaszewicz mówił, bardzo interesujące, aczkolwiek trzeba pamiętać, że obok znajduje się stacja benzynowa, gdzie są przechowywane materiały łatwopalne. Jednak takie miejsce w centrum miasta powinno być objęte szczególnymi względami bezpieczeństwa. Więc pomysł dla mnie na razie jest kontrowersyjny, ja poczekam na projekt, jego uzasadnienie i być może obok samej możliwości spożycia alkoholu, legalizacji będą jakieś inne elementy, które sprawią, że będzie to bezpieczne, że będzie to dopuszczalne z punktu widzenia zachowania wymogów bezpieczeństwa, które powinny być tam zachowane, ale na ten moment mogę tylko mówić o idei, dla mnie jest ona bardzo kontrowersyjna i mam wiele wątpliwości.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Paweł Bliźniuk, radny Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję Państwu. Dziękuję.